Booking.com ma problemy. Działalnością portalu zainteresował się prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów w związku z ostatnią promocją, którą zorganizował Booking. Po pierwsze, tutaj zapisy regulaminu promocji wzbudziły niepokój prezesa UOKiK-u z tego względu, że odsyłał polskiego konsumenta do prawa holenderskiego, więc w razie sporów prawdopodobnie sprawa też byłaby przed holenderskim sądem. Po drugie, zapis, który pozwalał Bookingowi na zmianę regulaminu promocji, czy nawet odmowy wydania nagrody takiemu konsumentowi bez jakiejkolwiek przyczyny. Co istotne, to nie są pierwsze problemy Bookingu z europejskimi regulatorami. Wcześniej węgierski uokik ukarał Booking.com karą 7 milionów euro kary za stosowanie agresywnych metod sprzedaży. Z kolei francuski uokik wlepił Bookingowi 1,2 miliona euro kary za niezastosowanie przepisów do najmu krótkoterminowego. A w Holandii Booking dostał prawie pół miliona euro kary za niezgłoszenie wycieku danych osobowych klientów.